Siema, siema, z tej strony Wojtas. Witam w moim nowym filmie. Dzieje się i to bardzo dużo. Nie tak dawno, bo kilka godzin temu mieliśmy sytuację w Warszawie, kiedy to policja spacyfikowała rolników, twierdząc, że zaatakowali oni właśnie policję. A z filmików, które rolnicy udostępnili zarówno na YouTubie, jak na TikToku czy Instagramie, widać wyraźnie, że w szeregach policji było wielu prowokatorów. Na filmikach, na zdjęciach widać, jak policja wlatuje w tłum, rozpryskuje gaz łzawiący, wrzuca pomiędzy ludzi granaty hukowe, a nawet na jednym filmiku widać, jak rzuca kostką brukową w tłum. Także czasy słusznie minione poprzedniej kadencji pana premiera Tuska wracają z podwójną siłą. Już nie tylko rząd obecnie, który sprawuje władzę ze swoim dowódcą Tuskiem, nie tylko przebija swoje ostatnie postępowanie, jakie dokonywał wcześniej za poprzednich swoich rządów, ale upgrade'ował się jeszcze wyżej. Także już teraz za nic ma się prawo, porządek, przepisy prawa. Jakby nie było przez ostatnie 8 lat, jakie by nie były protesty, nigdy nie, przez te 8 lat nie zdarzyło się, żeby policja używała przemocy względem protestujących. A nawet zdarzało się, że wszystkie te protestujące osoby krzyczały, pluły na policjantów, pluły na polski mundur i nic się nie działo. Nie były wyciągane konsekwencje z tego powodu. A jeżeli już coś trafiło do sądu, to oczywiście wszyscy ci krzykacze i osoby, które znieważały funkcjonariuszy policji w tamtych czasach, zasłaniali się tym, że to jest prowokacja ze strony policji, że policja nadużywa władzy, że to jest dyskryminacja polityczna. To był totalny bullshit. I ten vlog dzisiaj będzie troszkę bardziej niż inne emocjonalny, bo ta sytuacja naprawdę wzburzyła mnie, bo można mówić wiele rzeczy, ale takich akcji przez 8 lat nie było. A rząd próbuje sprowokować te zamieszki. Specjalnie dostali, policja tutaj nie jest, w większości przypadków nie jest winna, bo musi wykonywać rozkazy. Jeżeli ma rozkaz pacyfikacji rolników, to to robi. Aczkolwiek sytuacje, gdy pośród policjantów wchodzi się przebrani policjanci inni, dokonują prowokacji i podburzają rolników, wywołując burdy, to naprawdę to jest bardzo nie w porządku i wykorzystywanie policji w taki sposób jest hańbą nie tylko dla rządzących, ale także dla dowódców, którzy wydają takie rozkazy swoim podwładnym. Bo tu nie chodzi o to, co policja w większości przypadków, bo nie mówię, że rozgrzeszam wszystkich, ale dobrze wiemy, że policjant musi wykonywać polecenia, które dostaje od swoich przełożonych. A oni dostają polecenia od rządzących. I to rządzący kazali spacyfikować te protesty, ten strajk, po to, żeby później pokazywać w swoich telewizjach, w swoich szczujniach to, że rolnicy nie umieją się dogadywać, że sami prowokatorzy, że oni tylko przyszli się bić, bo chcą pieniądze tylko dla siebie. A prawda jest taka, że tu chodzi o Zielony Wał, bo już to powiedział pan premier Tusk, że Zielony Ład jest ważny, kilka korekt wystarczy zrobić i wszystko będzie w porządku. No nie oszukujmy się. Jeżeli coś rząd zaproponuje, to tylko to będzie na zasadzie kija i marchewki. Tylko na chwilę. Tylko po to, żeby dotrwać do wyborów i ewentualnie skłócić zwykłych Polaków, ocyganić ich, wetknąć im fake newsy do głowy tylko po to, żeby uwierzyli w te wszystkie kłamstwa. Mam nadzieję, że wszyscy wyborcy obecnego rządu chyba już pomału zaczynają Patrzeć na te wszystkie obietnice, na ten cały bullshit, jaki był powiedziany przed wyborami, że to były wszystko kłamstwa. Jak teraz rządzący wycofują się rakiem, twierdząc, że to były tylko obietnice, że tak w rzeczywistości to wiadomo, przed wyborami trzeba wcisnąć kiełbasę wyborczą, a teraz będzie jak będzie. I co teraz zrobicie, jak wejdzie Zielony Ład? Teraz łuski z oczu opadają, ale już jest za późno. Teraz jest wielki problem i będzie jeszcze większy, bo jeżeli wejdzie Zielony Ład, to każdy zwykły człowiek odczuje to, a jak zabiją nam rolnictwo, wytępią rolników, wejdą agroholdingi do Polski, to zobacz każdy przeciętny Kowalski, jak ceny zaczną iść do góry. Za chwilę będą nowe opłaty za emisyjność CO2 i kolejne bullshity i bzdury z Unii Europejskiej. Dlatego ludzie powinni zacząć w końcu myśleć. Rolnicy to już jedna z ostatnich barier i granic przed tym eurokołchozem i wymysłami tych idiotów i imbecyli, bo inaczej tego nie da się powiedzieć. To są imbecyle i kretyni. Chcą z ludzi zrobić niewolników. Jeżeli teraz nie staniemy murem za rolnikami, sadownikami, pszczelarzami, innymi grupami, które teraz dołączają się do tych protestów, to jeżeli wyjdzie ten Zielony Wał, to za kilka lat, albo nawet za kilka miesięcy, wszyscy Polacy odczują to na własnej skórze, na własnym portfelu. A wtedy już będzie za późno, bo nie będzie de facto już nikogo, kto mógłby podjąć walkę, bo jeżeli już zabraknie tej siły społecznej, tego wsparcia, to co wtedy? Wtedy rząd będzie mógł jeszcze łatwiej spacyfikować i zamknąć usta ludziom mandatami albo karami administracyjnymi. Chyba to już przerabialiśmy podczas całego tego COVID-a, który był. Także Jeden zamordystyczny rząd zamienił się na drugi zamordystyczny, tylko ten jest jeszcze gorszy, bo wykonuje rozkazy eurokołchozu. A rządzący, którzy dorwali się teraz do stołków, muszą się, że tak powiem, naszryć władzy, nakraść, nabrać pieniędzy, poustawiać swoje rodziny, pokupować majątki za granicą, bo wiedzą, że jeżeli przyjdzie nowy rząd i ludzie w innym wypadku by się zbuntowali i wyszli na ulicę, to zrobią z nimi w porządek. I nie będzie tak jak pan adwokat Giertych, który mdlał na sali sądowej, a później uciekł za granicę. Bo tak szanuje prawo pan adwokat. A teraz wrócił i z mandatem posła będzie prawił o praworządności i rozsiewał fake newsy. Tak jak widziałem na Xie, jak pokazywał zdjęcia kostki brukowej i jak to pisał, że tą właśnie kostką brukową było atakowane oddziały policji. Rozsiewanie fake newsów i kłamstw to teraz najlepsze, co mogą robić rządzący. I będą to robić. Jeżeli ludzie nie przejrzą na oczy, nie zbuntują się i nie wystąpią, nie przyłączą się do rolników, to będzie tragedia. To się może okazać, że za chwilę już Polski nie będzie. A rządzący chcą wykorzystać wszystkie te zamieszki związane z protestami rolników, żeby przykryć inne sprawy. A jakie sprawy? Sprawy związane właśnie z ewentualnym wysłaniem polskich wojsk, aby walczyły na Ukrainie, ewentualnie wysłania naszego sprzętu, który został zakupiony za ciężkie pieniądze zwykłych podatników, bo to, co się dzieje teraz na ulicach polskich miast, to dobra zasłona dymna. Także włączmy myślenie, sprawdzajmy wiadomości, szczególnie patrzmy na konta zwykłych, normalnych rolników, czy to na Facebooku, czy TikToku, czy Instagramie. Zwykłych, normalnych, pracujących rolników, którzy udostępniają relacje z tych wszystkich zajść i pokazują te prowokacje. Bo tutaj chodzi tylko o jedno, żeby skłócić Polaków i Polki z rolnikami. Bo rząd wie, że jeżeli ludzie staną za rolnikami i obalą ten zielony wał, to Unia zacznie przyciskać imadło rządzącym i będą pod ścianą. A na razie to rolnicy są pod ścianą i będą robić wszystko, żeby opinia publiczna, żeby zwykły, przeciętny Polak odwrócił się od rolników. A najważniejsze jest w tym wszystkim to, żeby pokazać jedność narodową, żeby pokazać, że jesteśmy za rolnikami. I w tym momencie powinny wszystkie grupy społeczne stanąć za rolnikami. Ja już nie będę mówił o tych różnych marginalnych ludziach, którzy mają zafiksowanie na punkcie tego, co mówi Unia Europejska i ekoterroryści. Bo to są naprawdę ludzie, którzy mają problemy mentalne. Do nich nie docierają żadne fakty, argumenty, bo są tak zindoktrynowani. Po prostu szkoła Goebbelsa z okresu II światowej wycisnęła na nich piętno i to jest tragedia, ci ludzie są straceni. Przynajmniej na tą chwilę. Ale cała reszta powinna się obudzić, bo jeżeli zabraknie rolników, to w razie gdyby coś się stało, takiego jak wojna, która by nie tylko dotarła do naszych granic, ale oby nie weszła w nasze granice, to tylko dzięki naszym rodowitym rolnikom jesteśmy w stanie przetrwać, bo w takiej sytuacji Ukraina jest świetnym tego przykładem, jak ciężko jest o produkty żywnościowe, gdy trwa wojna. Nie dajmy się zmanipulować, nie dajmy się skłócać między sobą, a szczególnie nie dawajmy paliwa dla polityków, którzy wykorzystują to zarówno z prawej i z lewej strony dla swoich gierek politycznych. Stańmy za rolnikami, odetnijmy się od polityków, bo politycy przekują to pod siebie, pod swoje partykularne interesy, tylko po to, żeby zbić na tym kapitał polityczny. Ich nie interesują zwykli, przeciętni Polacy. Widzimy, co się dzieje. Jakie są już serwowane podwyżki. Jak się już teraz mówi o tym, że No, będzie trzeba jednak wrócić do wyższej stawki podatkowej na żywność i już rząd ludzi zaczyna informować o tym, że czas zerowej stawki VAT-u na żywność już minął, bo inflacja spadła, na pewno nie dzięki temu rządowi. Ale trzeba skądś brać pieniądze. Znowu stary cytat poprzednich rządów pana premiera Tuska nabiera nowej mocy urzędowej. Ten sławny cytat, który każdy pamięta. Pieniędzy nie ma i nie będzie. Oczywiście dla zwykłych ludzi, bo dla tych rządzących i tych na stołkach pieniądze będą zawsze. Im się na pewno uda dobrze ustawić. Także przepraszam, jeżeli to było zbyt emocjonalne z mojej strony. Nawet widzicie, że nieraz aż mi brakuje tchu, żeby mówić poprawnie, ale jestem bardzo pobudzony tym, co się dzieje ostatnimi czasy, bo tutaj widzę, że politycy rozgrywają całą sytuację, kamuflując inne rzeczy, wykorzystując jedną sytuację, żeby zakamuflować drugą. Rozsiewają fake newsy i nagminnie skłócają zarówno Polaków, jak i Polki pomiędzy sobą. Także jeszcze raz powtarzam, nie dajmy się zwariować. Jeżeli się podobało, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzwoneczek włączyć, aby przychodziły nowe powiadomienia. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zo!